Mając cztery promile, przyjechał na komendę swoim samochodem, a później się okazało, że wcześniej potrącił jeszcze kobietę. Mamy komisariat w Ustroniu i policjanci byli przekonani, że to będzie taki dzień jak co dzień, ale pewien trzydziestodziewięciolatek postanowił im to urozmaicić, ponieważ przyjechał na ten komisariat Skodą, ale już na monitoringu funkcjonariusze widzieli, że coś tam z jego jazdą jest nie tak. On wysiadł potem z tego pojazdu, wszedł na komisariat i już nie mieli żadnych wątpliwości, bo chłop ledwo co się poruszał. Nawet na nagraniach widzimy, jak się tam rozsiadł na tym komisariacie. No to chyba miał potem problemy z tym, żeby wstać. A dlaczego miał problemy? Ponieważ przebadali go alkomatem. Okazało się, że ma cztery promile alkoholu w swoim organizmie. A to nie wszystko, bo jak zaczęli go sprawdzać funkcjonariusze w systemach, to wyszło, że trzydziestodziewięciolatek miał sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. On po prostu przyjechał na ten komisariat powiedzieć policjantom, że jest pijany i że mają go zatrzymać. No więc policjanci tak też właśnie zrobili. Usłyszał zarzuty prowadzenia pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości i niestosowanie się do sądowego zakazu prowadzenia pojazdów. Za popełnione przestępstwa grozi mu teraz do pięciu lat pozbawienia wolności. Ale na tym ta historia się nie kończy, ponieważ wcześniej na komendę zgłosiła się, wcześniej, czyli zanim on tam podjechał tą swoją Skodziną, pojawiła się pewna kobieta, która powiedziała, że została potrącona przez Skodę. No i na szczęście ten policjant, który potem przyjął tego gościa z tymi czterema promilami, zaczął łączyć te wszystkie wątki i im się w całość to poskładało. Dlatego, krótko mówiąc, ten trzydziestodziewięciolatek będzie miał teraz solidnie przechlapane i będzie musiał odpowiedzieć za wszystkie swoje czyny. Subskrybujcie, jeżeli chcecie poznać więcej takich historii, dajcie kciuka w górę, wtedy nasze filmy będą Wam się pojawiały. A w ogóle zbitka, kompilacja takich wydarzeń jest już na naszym YouTubie Piraci Drogowi Studio. Polecam.